Cześć, z tej strony Beata z podcastu Bliżej Projektów i dzisiaj będę mówić o celach, bo tak naprawdę każde nasze działanie zaczyna się od celu. Od tego momentu, kiedy w naszej głowie pojawi się myśl, że chcę to osiągnąć, chcę przebiec maraton, chcę mieć świetnie płatną pracę, chcę pojechać do Barcelony. Od tego momentu tak naprawdę zaczyna się przygoda z osiąganiem i realizowaniem naszych marzeń, naszych planów. Dlatego dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, jak wygląda to u mnie, jakie narzędzia są pomocne zarówno w życiu prywatnym, jak i w pracy. I odpowiem na kilka pytań, które pojawią się w trakcie nagrywania tego odcinka. Nie będę teraz skromna i powiem, że ja jestem dobra w osiąganiu celów. I niektórzy mogą mnie za to nie lubić, że właśnie to mówię, albo się do tego przyznaję, albo że realizuję te rzeczy, które sobie założyłam. Ale mnie to też już w tym momencie nie interesuje i polecam Wam to samo, żeby dążyć do tych Waszych celów. Pomimo tego, że na swojej drodze dużo osób może Wam mówić, że nie, to nie dasz rady, albo za cienka jesteś w tym momencie, nie, nie uda Ci się, bo do tej pory ja zwykle udowadniałam nie tylko innym, ale przede wszystkim sobie, że jeżeli sobie coś założę, to ja to zrealizuję. I oczywiście czasami robię sobie tym krzywdę, no nie ukrywajmy. Nikt nie podejmuje idealnych decyzji, ale uczę się na błędach, wracam do siebie i staram się poprawiać ten proces, żeby był bardziej zrównoważony, żeby się nie zajeżdżać, żeby mieć czas na odpoczynek, na regenerację, bo to są bardzo ważne rzeczy, o których przy realizacji celów zdarza nam się zapomnieć. Jakie są moje przykłady realizacji celów z sukcesem? No to jest na przykład zmiana roli z pozycji asystentki na project managera. Dosłownie trwało to może kilka miesięcy, ale dzięki temu, że miałam jasny cel, miałam jasny plan, zrealizowałam go, codziennie go realizowałam małymi krokami i dość dobrze się przygotowałam zarówno do rozmów rekrutacyjnych, jak i zrobiłam research umiejętności, które były niezbędne, żeby tą rolę dostać i później miałam możliwość spotkania się z moim przyszłym menedżerem. Więc to był jeden z takich sukcesów. W kolejnej pracy to był dość szybki znowu awans na product managera, w bodajże ponad rok, co bardzo rzadko się zdarza w mojej obecnej firmie, więc to jest taki drugi przykład. A z takich kolejnych celów Które udało mi się osiągnąć w życiu prywatnym, no to chociażby zakup i wyremontowanie tego mieszkania, w którym teraz jestem. Tutaj była potrzebna samodyscyplina finansowa i dość długo to trwało, bo kilka lat, ale finalnie mam miejsce swoje, takie jak chcę, które mogę nazwać moim domem. I to wszystko, co do tej pory zrealizowałam, nie udałoby się, gdybym nie miała jasno zdefiniowanego celu. Właśnie po to określamy cele, po jasny kierunek, po to, żebyśmy wiedzieli, gdzie chcemy być za kilka lat. I nawet jeżeli mamy w głowie to, że no mogą, nie wiem, może przyjść pandemia, może się coś wydarzyć, mogą być jakieś turbulencje po drodze, na pewno będą, na pewno, ale dzięki temu, że właśnie mamy jasno zdefiniowany cel, jesteśmy w stanie utrzymać się w tej samodyscyplinie i w tych naszych codziennych działaniach, które powoli, krok po kroku, dzień po dniu doprowadzą nas do spełnienia naszych celów i spełnienia naszych marzeń. Taką inną ważną zaletą wyznaczania sobie celów jest możliwość śledzenia naszego postępu, czyli widzimy, że rozwijamy się na naszej drodze. Parę lat wstecz byliśmy po prostu w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym stanie emocjonalnym, w zupełnie innym zdrowiu, w zupełnie innej formie, a teraz po prostu widzimy, jaką drogę pokonaliśmy i to nas motywuje do wyznaczenia sobie kolejnych działań, kolejnych celów i zmiany swojego dotychczasowego życia, do zmiany tych rzeczy, które nam po prostu nie pasują albo w których chcemy być lepsi, w których chcemy się rozwijać. W kontekście biznesowym zauważmy, że każda firma, każdy projekt, każdy produkt ma jakieś cele. Bez jasnych i klarownych celów żadna firma nie utrzymałaby się długo na rynku, bo po prostu nie dostarczałaby wartości, bo cel to też jest określenie pewnej wartości, ale też każdy, nie wiem, zespół, menadżer robiłby zupełnie coś innego, bo nikt nie wiedziałby, w jakim kierunku dążymy. Dlatego tak ważne jest wyznaczanie sobie celów zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Skoro mamy już tutaj zamknięty temat tego, po co wyznaczać cele i dlaczego one są ważne, to przejdźmy teraz do narzędzi, jakie pomagają w określeniu, śledzeniu i osiąganiu celów projektowych, no albo prywatnych. Pierwszym z takich systemów, o których warto opowiedzieć, jest system OKR. OKR to jest skrót od Objectives and Key Results, co po polsku oznacza cele i kluczowe rezultaty. Czyli mamy jakieś zamierzenia i wyniki, które prowadzą nas do pomyślnego zrealizowania właśnie wyznaczonych wcześniej celów. W systemie OKR Cel to jest to, co chcemy osiągnąć, a kluczowe rezultaty to są działania, które musimy podjąć, żeby coś zrobić. I taki podstawowy szablon tych OKR-ów to jest osiągnę jakiś cel, a wymiernym rezultatem będzie, i tutaj wstawiamy kluczowy rezultat. I tutaj przykład na przykład z życia produktowego, bo OKR-y bardzo często są używane w kontekście rozwoju produktów. Celem będzie zwiększenie ruchu na stronie internetowej o 100%. I do tego kluczowymi rezultatami może być na przykład przeprowadzenie analizy pod kątem SEO przy współpracy z jakąś zewnętrzną agencją do końca listopada. Kolejnym kluczowym rezultatem może być zaimplementowanie tych rekomendowanych 5 zmian do końca stycznia. Kolejnym, który możemy sobie wymyślić, będzie na przykład opublikowanie 5 nowych artykułów na naszej stronie, zoptymalizowanych właśnie pod kątem SEO. Drugi przykład, taki z życia codziennego, to może być cel na przykład spędzania więcej czasu z przyjaciółmi. I tutaj kluczowym rezultatem może być na przykład przeznaczenie 2 wieczorów w tygodniu na spędzanie czasu z przyjaciółką albo z przyjacielem. Drugim kluczowym rezultatem może być tutaj na przykład zwiększenie świadomego zaangażowania podczas tych spotkań z przyjaciółmi przez niekorzystanie z telefonu, aby wyeliminować rozpraszacze. No i tak to właśnie wygląda w kontekście OKR-ów. Mam nadzieję, że te dwa przykłady rozjaśniły Wam trochę to, jak można używać tej metody. I to był pierwszy ze sposobów wyznaczania celów w organizacjach, no albo właśnie w życiu prywatnym. Przejdźmy teraz do drugiej metody. Ta metoda nazywa się SMART. Jest to skrót od 5 angielskich słów. Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time-Bounded. Czyli S to znaczy specific, sprecyzowany. Nasz cel powinien być przede wszystkim konkretny, jasny. Nie ma tutaj miejsca na dwuznaczności. M, czyli measurable, mierzalny. Dzięki temu, że nasz cel będzie miał pewną mierzalność, pewne metryki, łatwiej nam będzie przekonać się, jak blisko jego osiągnięcia jesteśmy, na jakim punkcie drogi jesteśmy w tym momencie. A od achievable, czyli osiągalny albo wykonalny. Osiągalny cel to taki, który jesteśmy w stanie zrealizować. Czyli on nie powinien być ani zbyt łatwy, ani zbyt trudny w stosunku do naszych możliwości albo możliwości zespołu, osoby, która go będzie wykonywać. Relevant, czyli istotny, cel musi być ważny. Nie ustalamy celów, które są dla nas albo dla zespołu nieistotne. Taki cel, który jest dla nas ważny, który jest istotny, nadaje nam sensu, daje nam motywację do działania, do pracy, bo wiemy, że nikt z nas nie lubi tracić tej naszej energii na wykonywanie jakichś takich błahych czy niepotrzebnych rzeczy.
No i ostatnia rzecz, time-bounded, czyli określony w czasie. To pozwala nam na zawężenie, nadanie sobie takiego deadline'u. Jakby to nas też często motywuje, bo jeżeli coś jest bezterminowe, to my zabieramy się za to no w sumie na ostatnią chwilę albo tak dość leniwie, nie za bardzo się tym zajmujemy, tak nie na poważnie, nie mamy motywacji. Więc bardzo ważne jest to, żeby ten cel miał termin przydatności, tak to nazwijmy. Do metody SMART możemy tak naprawdę dodać jeszcze dwie rzeczy i wtedy ta metoda będzie się nazywała SMARTER i to jest E od exciting i R od recorded, czyli ekscytujący i zapisany. Ekscytujący cel ma zapewnić dodatkową motywację osobie albo zespołowi i wydobywać jakąś taką dodatkową inspirację, energię. No a zapisywanie, no to jest moim zdaniem w ogóle podstawa, bo jeżeli coś zapiszemy na papierze albo, nie wiem, w formie elektronicznej, na laptopie, gdziekolwiek, to jest bardzo prosty sposób na zwiększenie szansy realizacji tych naszych zamierzeń i celów. I tutaj przykładem celu osobistego może być na przykład będę trenować, aby wziąć udział w półmaratonie w Lizbonie za 6 miesięcy i chcę go ukończyć w czasie krótszym niż 5 godzin. I dlaczego jest to cel SMART? Dlatego, że cel jest konkretny, czyli mamy półmaraton w Lizbonie. Mierzalny w czasie krótszym niż 5 godzin. Osiągalny, bo 5 godzin to ambitny, no ale osiągalny dla większości biegających cel. Realistyczny, ta osoba wyznaczająca ten cel określiła, że będzie trenować, przygotowując się do półmaratonu. I ten cel jest jeszcze określony w czasie, bo wiemy, że za 6 miesięcy ten maraton ma się odbyć w Lizbonie. Jeśli chodzi o przykład celu biznesowego, to będzie zbudowanie nowej strony internetowej zgodnej z nową strategią dywersyfikacji oferty produktowej naszej firmy w przeciągu kolejnych 18 miesięcy. I dlaczego ten cel jest SMART? No bo ten cel jest skonkretyzowany, czyli mamy nową stronę internetową, którą chcemy zbudować, zgodną ze strategią dywersyfikacji oferty produktowej. Czy jest mierzalny? Mamy zbudować jedną stronę, nie kilka, jedną. Osiągalny i realistyczny. No to zależy od liczby członków zespołu, ale możemy założyć, że jest ich wystarczająco, aby stworzyć tą nową stronę w 18 miesięcy. I określony czasowo, czyli mamy na to 18 miesięcy. I to był właśnie drugi model, o którym chciałam opowiedzieć, czyli model SMART. To są chyba dwa najpopularniejsze modele wykorzystywane właśnie w świecie biznesu, w firmach, w których dotychczas pracowałam. Czy w życiu codziennym stosuję któryś z modeli?
Jak sobie patrzę na te moje cele do tej pory, które zrealizowałam, to może nie nazwałam tego OKR-ami, ale faktycznie działałam w tym systemie, że wypisywałam sobie cel, jasny cel, jaki chcę osiągnąć, wypisywałam sobie kroki, jakie muszę podjąć do tego, żeby ten cel został osiągnięty. Czy robię tak z każdym planem albo marzeniem? Nie, oczywiście, że nie. Są małe rzeczy, które po prostu realizuję w odpowiednim czasie, tak to nazwijmy, a są czasami duże projekty, duże marzenia, na które potrzebuję więcej zasobów, na które potrzebuję więcej czasu, na które potrzebuję trochę więcej, mam wrażenie, takiej strategii osiągnięcia tego i wtedy faktycznie z takich modeli korzystam i staram się wykorzystywać moją wiedzę po prostu dotyczącą zarządzania projektów i rozwoju produktu w moim życiu codziennym, bo to się czasem przydaje. Mając już takie narzędzia i strategie do osiągania celów, na naszej drodze mogą pojawić się wyzwania celami albo z ich brakiem. Bo myślę, że takim właśnie najważniejszym wyzwaniem w kontekście celów jest często ich brak. Brak poczucia, że cele w ogóle są ważne, że to do czegoś prowadzi. Jeżeli my nie mamy celów, to jedyne miejsce, do którego nas to zaprowadzi, to jest brak motywacji, spadek zaangażowania. Dzień staje się taki podobny do kolejnego i to wszystko nie ma jakiegoś takiego większego sensu. Miałam taki przykład w swojej pracy product managera, że pracowałam z zespołem, który miał duży projekt migracji. I tak po ludzku, co to znaczy, to próbowaliśmy po prostu zaktualizować bibliotekę pewnych klocków, z których tworzy się stronę internetową. I ten projekt się bardzo ciągnął, bo nie mieliśmy właśnie jasnego celu, zakresu kamieni milowych, faz i tym podobne. Wzięliśmy to jako takie utrzymanie bardziej, zamiast określić jakiś początek i koniec, tak jak właśnie w projektach. No i zespół zaczął być zdemotywowany. I jak słyszał o pracy nad tym projektem, to naprawdę nikt się nie chciał angażować. Jak słyszeli tylko nazwę projektu, to mieli takie o Boże znowu. I usiedliśmy razem w końcu, zdefiniowaliśmy cały zakres, jaki mamy, zawęziliśmy ten zakres i podzieliliśmy to na fazy od na przykład kilku do kilkunastu tych elementów, które musieliśmy poddać migracji. Dodaliśmy sobie deadline, jasno zakomunikowaliśmy to do naszych interesariuszy i zaczęliśmy po prostu działać. No i jeszcze dodatkowo, żeby mierzyć postęp, to stworzyliśmy sobie taką mini dokumentację projektową, którą używaliśmy podczas spotkań raz w tygodniu takich statusowych, gdzie dzieliliśmy się właśnie wyzwaniami, problemami, stopniem, w którym ten projekt jest realizowany przez każdego z członków zespołu. No i planowaliśmy też kolejne etapy. Dlatego to mi pokazało, jak ważne w mojej pracy jest też czasami takie właśnie wykorzystanie narzędzi zarządzania projektami w produkcie, bo to, że ja się zajmuję tylko zarządzaniem produktem, jestem product managerem, nie znaczy, że ja nie mogę korzystać z tej wiedzy, którą już mam z poprzednich stanowisk, z poprzedniego doświadczenia.
Kolejnym takim ważnym czynnikiem, który pomaga nam w realizacji celów albo który może stać się wyzwaniem dla nas, są priorytety. Czyli co jest dla mnie najważniejsze albo co jest dla firmy najważniejsze, co musimy zrealizować najpierw, co nas doprowadzi do pewnego celu szybciej, bo to będzie miało największy wpływ. O tym będzie osobny odcinek, ale jest sporo modeli priorytetyzacji. I tylko tak wspomnę. Jest taki model na przykład jak MoSCoW, czyli Must, Should, Could, Would, Impact versus Effort, czyli jakby wpływ, a koszt wykonania powiedzmy, ważne i pilne, albo RICE. Są naprawdę miliony tych modeli. Ważne, żeby zastosować jakąkolwiek metodę, którą nawet jeżeli nie znamy, to wypróbować metodę i sprawdzić, czy nam to działa i w razie potrzeby zmieniać. Ale warto tutaj najpierw zacząć w ogóle tą priorytetyzację wprowadzać jakąkolwiek, bo jeśli tego nie zrobimy, no to może skończyć się tym, że będziemy działać chaotycznie. To nic dobrego nie przyniesie w kontekście realizacji naszych celów. Kolejnym z wyzwań może być też próba wpływania na realizację naszych celów przez osoby z zewnątrz, czyli na przykład od interesariuszy otrzymujemy jakieś dodatkowe zadania albo od menadżera i tutaj warto się zastanowić nad tym, czy to dodatkowe zadanie albo to dodatkowe zdanie jakiegoś interesariusza przybliży mnie do osiągnięcia mojego celu w perspektywie długoterminowej. Czy te dodatkowe rzeczy, które bierzemy od innych, tak naprawdę pozytywnie wpłyną na rezultat naszej pracy. Tutaj bardzo ważne są umiejętności asertywności, jasnej komunikacji, bo jeżeli nie mamy tych umiejętności właśnie takich miękkich do gadania się z drugim człowiekiem, no to bardzo łatwo nam będzie odpuścić ten nasz cel, odpuścić te nasze priorytety i po prostu reaktywnie reagować na to, co inni nam powiedzą, zamiast zająć się tym, co jest dla nas ważne, albo w co głęboko wierzymy, że doprowadzi na przykład firmę do określonych rezultatów. I tutaj też ważnym czynnikiem jest może nie tylko wiara, ale jasne metryki, jasne takie checkpointy, sprawdzanie, jak się czujemy na przykład prywatnie z realizacją jakiegoś celu w kontekście osobistym, a w pracy to jest sprawdzanie wskaźników i metryk, które sobie na początku określiliśmy w kontekście osiągania danego celu. Bo jeżeli mamy metryki, widzimy, że te metryki prowadzą nas w kierunku osiągnięcia danego celu, no to mamy też jasne informacje dla naszych interesariuszy, że hej, patrz, to co robimy działa, więc daj mi realizować te cele w ten i ten sposób, zamiast dokładać do tego kolejną cegiełkę, która zabiera nas w zupełnie innym kierunku niż założony. Też musimy pamiętać o tym, że to ustalanie priorytetów, wyznaczanie celów, nadawanie im ważności nie odbywa się w próżni, więc w firmie musimy też wiedzieć, jaką mamy pozycję, jaki mamy wpływ, więc albo komunikujemy te priorytety, cele i prosimy o feedback, albo ustalamy je właśnie razem z naszym zespołem, razem z naszymi interesariuszami. W kontekście współpracy z różnymi osobami to może się odbywać na różnych poziomach. Cele zespołowe, wiadomo, najlepiej będzie ustalać razem z naszym zespołem, żeby wszyscy byli w to włączeni. No ale jeżeli też ktoś nie chce w tym uczestniczyć, no to nie będziemy go po prostu na siłę angażować do tego, więc wtedy pozostaje nam komunikacja i po prostu proszenie o feedback jako taka forma współpracy i pokazania, że hej, twoje zdanie też jest ważne. Jeśli chodzi o interesariuszy, no to czasami mamy ich na tyle dużo, że łatwiej jest nam zrobić coś samemu, spriorytetyzować coś i później poprosić ich o feedback. A może właśnie mamy na tyle małą tą grupę interesariuszy, że ustalanie celów wspólnie będzie bardziej efektywne, będziemy pewni, że idziemy w tym samym kierunku i że rozumiemy, dokąd zmierzamy. I taka ostatnia wyzwanie, rada, takie trochę pomieszane, to jest zapisywanie. Faktycznie zapisywanie tych celów, robienie checklist, robienie kroków. Ja tak pracuję na przykład, że robię właśnie te checklisty, bo jak mam czasami takie wolne przebiegi, nie wiem, 30 minut, 40 minut, to zamiast scrollować Insta, czy nie wiem, nudzić się i zastanawiać, Boże, to co ja teraz mam zrobić, no to ja już wiem, co ja mam zrobić, po prostu otwieram tą checklistę i mam takie, o dobra, kolejna rzecz do zrobienia. I to po prostu działa. Łatwiej się realizuje cele, mając je przed oczami, mając je gdzieś zapisane, wracając do nich regularnie, robiąc takiego swego rodzaju retrospektywę a propos tego, czy te cele faktycznie poważnie realizujemy, czy one po prostu są w jakimś kontekście planów, marzeń bliżej niezdefiniowanych i my prawdopodobnie ich nie zrealizujemy. Więc tak naprawdę cel to jest jedna rzecz, od której wszystko się zaczyna, ale po wyznaczeniu tego celu mamy jeszcze kilka kroków do tak naprawdę realizacji tego naszego założenia. I postaram się przybliżyć Wam to w kolejnych odcinkach. I tak jeszcze na koniec prośba ode mnie, jeżeli chcielibyście, żeby więcej odcinków powstawało, żebym tworzyła więcej takich treści, to bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału albo o na przykład wiadomość na Instagramie, jeżeli używacie tego medium, albo na LinkedInie. Wrzucam linki w opis odcinka i do usłyszenia. Dzięki.